Witam. Po pierwszym półroczu dwa tysiące dziewiętnastego roku chcemy trochę podsumować wyniki. Mamy kolejny rekordowy kwartał i właściwie półrocze, jeśli chodzi o poziom przychodów. Kontynuujemy bardzo dynamiczne wzrosty na poziomie zarówno przychodów, jak i zysku operacyjnego. osiemdziesiąt osiem procent przychodów pochodziło z zagranicy. Przychody nam wzrosły dwanaście procent rok do roku i opiewają na kwotę pięciu miliardów złotych. Z tego cztery miliardy złotych to jest sprzedaż oprogramowania i usług własnych. E B I T non-I F R S wyniósł pięćset sześćdziesiąt pięć milionów i jest to trzynastoprocentowy wzrost w stosunku do poprzedniego roku. Zysk netto jest podobny jak na poziomie poprzedniego roku i wyniósł sto osiemdziesiąt milionów złotych. Jest to zysk netto non-I F R S. W pierwszym półroczu rośliśmy we wszystkich segmentach naszej działalności i tak w obszarze bankowości i finansów wzrośliśmy na poziomie przychodów o piętnaście procent. Na rynku Formula Systems ten wzrost zawdzięczamy głównie dużo lepszym wynikom pochodzącym z Sapiensa. Na rynku Asseco South Eastern Europe rosły nam dwa segmenty działalności, zarówno bankowość, ta tradycyjna, jak i obszar płatności. Jeśli chodzi o Polskę, pamiętamy o efekcie wysokiej bazy pochodzącej z tamtego roku, natomiast pomimo tego to półrocze zaliczamy do bardzo udanych. Jeśli chodzi o kolejny segment działalności, czyli obszar przedsiębiorstw, wzrośliśmy na nim trzy procent i na rynku Formula Systems jesteśmy bardzo zadowoleni z wyników, szczególnie Matrixa, który to dzięki kolejnym akwizycjom wzmocnił swoją pozycję wśród producentów i dostawców usług w obszarze E R P. Bardzo silne półrocze zanotowały także spółki Asseco Solutions, szczególnie na rynkach niemieckojęzycznym, niemieckojęzycznych, czeskim i słowackim. Polski obszar także ma czym się pochwalić. Podpisaliśmy dwie nowe umowy z P G N I G-iem i z P G E. Natomiast warto też odnotować, że udało nam się doprowadzić do końca wdrożenie systemu billingowego w Orange'u. Kolejny obszar to obszar administracji publicznej. Nasze przychody w całej grupie wzrosły tam dwadzieścia cztery procent i tutaj także warto powiedzieć dwa słowa o Matrixie, którego przychody zauważalnie wzrosły rok do roku. Jest to, zawdzięczamy to bardzo dobrej koniunkturze na rynku izraelskim, ale także nowym kontraktom, które są przez Matrixa w tym obszarze podpisywane. Asseco International Także rosło. Te wzrosty zawdzięczamy głównie rynkowi słowackiemu i czeskiemu. O tym już jakiś czas mówiliśmy. Podpisaliśmy tam sporo nowych umów, bardzo ciekawych. W tej chwili je realizujemy. Natomiast mamy w perspektywie podpisanie kolejnych umów. Jeśli chodzi o obszar Polski, to tutaj też jest wiele rzeczy do pochwalenia się. Przez ostatnie półrocze podpisaliśmy sporo umów, między innymi z takimi klientami jak N F Z, ARiMR, Z U S czy K R U S. Po pierwszym półroczu pokazaliśmy liczby backlogu, czyli tak naprawdę kontraktacji, którą mamy podpisaną do końca roku i dla całego dwa tysiące dziewiętnastego roku kwota backlogu dzisiaj to jest dziewięć miliardów sto milionów złotych. Jest to trzynastoprocentowy wzrost w stosunku do backlogu, który obserwowaliśmy rok temu o tej samej porze. Bardzo dziękujemy. Czekamy na kolejny kwartał. Mamy nadzieję, że będziemy mogli pokazywać równie dobrze, równie dobre wyniki jak po tym pierwszym półroczu. Do widzenia.